Chcemy jeszcze zobaczyć, widzowie, miasteczko? Potencjalną stolicę? Czy się czymś różni od innych miast, które widzieliśmy w Riverlandsach? Tutaj Kaltorum, które jest przy takiej zatoczce. Chodźmy, co? Jeszcze to bym wam pokazał, tak z ciekawości. Chodźmy. Jesteśmy na północnej części mapy, w The Anvils. Gram krasnoludem, więc chodźmy obczaić. A swoją drogą jestem ciekaw, czy te znaczniki to faktycznie są z GW po prostu 1 do 1 zarypane, czy to jest jakiś rodzaj ikonki, którą można było kupić i to jest taki asset popularny, dostępny. Ten sam dźwięk, ale wiecie co, te dźwięki umierania wilka z Metina są dość... Ja je już w kilku co najmniej grach słyszałem. A nie uważacie na przykład, że w Gothicu dźwięk umierania wilka to też jest ten z Metina? Albo inaczej, z Gothica jest w Metinie? Tak, tak. Albo o WoWie zresztą też. W WoWie zresztą też. Takie mam poczucie. Ciekawe, czy się da wyjść na tamtą górę. Na szczyt. Nie, nie, dzisiaj już nie będę próbował. O, jest Alfa Wilk. Mogę pomóc gościowi. Nie biję mu już, żeby mu zaliczyło, że to jego jest. Oho, jest miasto. No na razie wygląda licho, ale chyba tam coś jest, nie? Tam za górami coś się prezentuje. Tak, jest dużo latających chwastów, niestety. No ale to w sumie Pandarej ma sens, no bo czemu zabijać x wilków i nagrywać ich dźwięk umierania? Wystarczy, że ktoś zabił raz tego wilka w latach 90., no i później masz już dźwięk umierania wilka, więc po co to kopiować? Przecież zwierzęta by ucierpiały. No macie rację.
Ej! <laughs> To jest piąta polska gildia, ale za cholerę nie zgadniecie, jak się nazywa. Za cholerę. Przecież jakbyście zgadli, jak się nazywa, to koniec, koniec. Ale możecie strzelać, ale nie zgadniecie. Żadna polska gildia do tej pory się jeszcze tak nie nazywała. O kurwa, no ojciec strzelił, patrz. Husaria, no. Jest husaria, jest husaria. No musi być husaria. Jest husaria. Poszukuję aktywnych graczy. No oczywiście, że jest. Ty, ale tu jest puściutko, nie? Jak te miasta nie jak nie ma miast, mega licho to wygląda. Tu jakieś namioty. Muszą coś zrobić z tym, że jak miasta są bardzo małe, to żeby tutaj na tym terenie przed miastami też jednak coś się działo. Jest to tak doklejone byle jak. Źle to wygląda. Jeszcze jakie to poziomy ma wszystko. Przecież to mnie zabije zaraz. Wiecie co? Niewidka i spróbuję tędy przejść. Jest masakra. Na 11 poziom to wszystko. Ogień z dupy. No nie, nie. To bardziej brzmi jak turecka gildia. <laughs> If you know what I mean. Na ostrym. Kurde, jaki to jest... Ja pierdzielę, serio? Wszędzie moby. I to losowe moby. Jest mieścinka, widzowie. No te przedmieścia I można bronić, widzowie. Mogę sobie iść i bronić karawany. Ty, a ciekawe, czy jest nagroda, jak się broni tej karawany. Super by było, nie? I co, myślicie, że potencjalnie na przykład nagroda za obronę powinna być większa niż za atak? Co o tym myślicie? Czy taka sama?
Atak wymaga więcej zachodu na przykład. Musisz zabić potencjalnego tego gościa, który prowadzi tą karawanę. Więc za atak powinna być... Jest większa nagroda za atak. To przejmujesz karawanę, nie? I materiały, które wiezie, przez co więcej zarabiasz. Takie miasteczko, widzowie. Szkoda, że kurde jest noc, bo jest brzydko. Ale faktycznie ma inne ułożenie chyba, co? Tutaj człowieku taki typ drzewek dziwny. Ciężko mi powiedzieć, ale jest inne ułożenie niż Miralet miało. Co, widzowie, kojarzycie temat? Jest inaczej niż Miralet, czy podobnie? A mają na przykład port? Wydaje się, że port powinien być... Koniecznie powinien być tutaj. Ale tu jest ludu też. Co jest, człowieku? No i takie kolejki w Miralet, a tutaj też w pizdu tych ludzi wszystkich. Oho, chyba nadchodzi dzień. Flashbang. No nie, kula. Przy karawanie jest otwarta strefa PvP. No, render jest ograniczony, jak jest dużo ludzi w jednej miejscówce, nie? Ty, no i w teorii wygląda, jakby tu port miał faktycznie powstać, ale jak dla mnie tu chociaż mostek jakiś powinien być. Żeby już był zarys, to już w końcu trzeci poziom. Jeszcze są dwa poziomy miasta. Przecież na trzecim poziomie już tutaj powinien być jakiś delikatny zarys mostku, żeby można było sobie już, wiecie, do swojej łódeczki wskoczyć. Ależ to pięknie wygląda, co? Flashbang? Nie będziecie mogli spać, tak się napromieniujecie niebieskim światłem teraz. Dawaj ten dzień już. Ja też, człowieku, jasny na kamerce, nie? Cały. Odbierzmy sobie nagrody przez ten czas. Wszystkie. Claim. A, nie broniłem się, widzowie, przed atakami. Aż za to bym miał shortbowa, więc też by mi bardzo wzmocniło obrażenia wszystkie.
Coś jeszcze ciekawego dostałem? Mag Crit, Physical Crit i git. No i tyle. A, bo tu jest plaża jeszcze. Tak jasno było, że nawet nie widziałem tego. No dobra, to ma sens, no bo jeszcze nie doszliśmy aż do plaży. No ale jak dla mnie, no jest jak jest. Dobra, to teraz te miasteczka można zwiedzić, jak jest już jasno. Kurczę, no mam wrażenie, że jest inny trochę, inna jest zabudowa tego miasta. Zostawię sobie tą postać tutaj. Jak wbiję czwarty poziom to miasteczko, to wtedy zobaczymy, w jaki sposób to się prezentuje i będzie można porównać do Miralet. 100k expa na krafcie, ładnie, ładnie. Tu też jest zejście gdzieś tam dalej do plaży. O panie, patrzcie, jakie paskudne tekstury. Widzicie? Tle. Masakra. Tu jest jeszcze jakaś chata, która się buduje dopiero. Czekajcie, czy tutaj można dostarczać też construction paki? Żeby to zbudować, żeby zwiększyć expa? Można, nie? Bo widzę na minimapie. Można, można. Czyli normalnie ten budyneczek tutaj można zbudować, żeby potencjalnie więcej expa zdobywać. Proporcje? Wydaje mi się, że nie, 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 to nie ma znaczenia, wiesz, wszędzie są takie same. W teorii wiki tak to powinno działać, a właściwie od rasy, która dominuje w expie, ale to nie działa <laughs> i się nie zapowiada, żeby miało działać, ale chyba wszędzie są takie same proporcje. Ale ścierwi tutaj, nie? Ścierwi, ale i tak jest lepiej niż w poprzedniej fazie, co? Fajnie, fajnie, że te polskie gildyjki tutaj też w tych mniejszych miastach rozwijają. Niech się bawią chłopaki. Dobrze. Dobrze, tutaj wiecie, tak z dala, kurczę, od tego zgiełku Miralet i Joewy. Fajnie. Fajnie. Tutaj szczególnie ta alejka mi się podoba z tymi drzewami. Się tak wjeżdża, cyk. Szkoda tylko, że te przedmieścia tych miast, kurczę. Ja się domyślam, jaki oni problem mają, wiecie, bo docelowo jak miasto ma maksymalny poziom, to ten cały teren, który widzicie, że jest taki pusty, no to on jest w jakiś sposób zajęty przez miasto, nie? I przypuszczam, że jest problem z jakimś takim respieniem W konkretny sposób tych obiektywów, w sensie mobów i planowaniem tej przestrzeni. No ale to może być właśnie z góry ustalone, że każde miasto, okej, jest malutkie tutaj, ale ta część ma z góry ustalone, to będzie część miasta, ale ma z góry ustalone jakieś takie, wiecie, tereny pod moby. Żeby to naturalnie wyglądało. No tutaj to człowieku wygląda tak, jakby ktoś wziął pędzel z mobami, przejechał, pędzel z jakimiś obiektami, przejechał, no i tyle, nie? Także kiepsko, kiepsko to się prezentuje tam. Dobra widzowie, to tyle chyba na dzisiaj. Niestety nie udało się zagrać Summonerem. Jeszcze z ciekawości mogę się zalogować na niego i zobaczyć, czy działa.